Żeby to był ostatni raz.
Dobra, dobra, wyluzuj. Ej, ale co z kajdankami? Ej! Co ja mam zrobić z tymi kajdankami? I na tym będzie polegał dzisiejszy odcinek. Przez 24 godziny będę skuty w kajdankach. Tu kolega mnie skuł, mają państwo może jakieś kluczyki, żeby rozpiąć? Nie?
Pan sobie radzi w własnym zakresie, bo kluczy do kajdanek znaczy mamy, ale nie do takich, bo nie jest to model, z którego
<laughs> Takiego? Znaczy to co <laughs> Korzystacie państwo, tak? Przepraszam? Co pan robi?
Wymieniałem żarówkę.
A, myślałem, że pan kradnie, bo tak bym pomógł. Właśnie z więzienia wyszedłem, ale nie wiem, co robić.
Różowe.
No tak, tak wyszło akurat. Budżet, nie mają budżetu i mają teraz takie, wie pan. Przepraszam bardzo. Ma pani może kluczyk?
Nie, nie mam.
A do pani serduszka?
Nie mam, sorry.
Nie?
Już oddałam.
Kurczę, rozumiem. Szczęściarz. Było to jedno z najbardziej cringe'owych przeżyć w moim życiu.
A nagraliśmy tylko dwie scenki z ludźmi.
<laughs>
Ja się poczułem, jakbym z Rawgorem nagrywał.
Ale co ludzie sobie wtedy musieli myśleć. Dla mnie teraz to już było żenujące na maksa. Ale pani była bardzo miła. I pan też.
Znowu do radiowozu trafiłeś, czy?
A no, tylko już wiesz, poza służbą, nie? O, dobra.
Maro?
No?
Czy ty nie masz rozprawy o 15?
Jakiej rozprawy?
No sądowej. Na razie.
Ej, ej, ej! Podwieź mnie, stary! O, dobra, tu jest chociaż pętla. Dobra, zapytam kierowcy. Może dojeżdża akurat do pierdla albo do sądu. Przepraszam bardzo. Jedzie pan może w kierunku sądu? Albo więzienia? Nie? Kurde. Mam rozprawę. Przypał, nie? Dobra, to trudno walić. Dobra, no nie udało się złapać autobusu do więzienia ani do sądu. Więc idziemy do żaby, bo zgłodniałem trochę.
Też zgłodniałem. Za co poszedłeś siedzieć tak w ogóle?
A, bo w sumie byłem skorumpowanym policjantem. No nie wiem, czy znasz serię policjantów u mnie na kanale.
Coś kojarzę, coś.
No to trochę z rezygizdem tam, wiesz, działałem i...
A te numery?
Przypadkowe. To może być mój ostatni posiłek.
A co tam jedli w więzieniu? Chyba dobrze, co? <laughs>
No i co zjeść na ostatni posiłek, Kuba? Bo ty ostatni miałeś odcinek o tym. Co jedliście tam ciekawego?
Ziemię na przykład.
Ziemię? Nie wiem, czy to będzie ziemia.
Chipsy, cola.
I grajwola, okej.
<laughs>
Nawet nie masz pieniędzy, żeby za to zapłacić. <laughs>
Mogę ukraść. Ej, w sumie, bo w firmie nie mamy mydła, bo się zepsuło, więc przyda się tam jedno, takie... A przy okazji mi się też skończył żel, który wziąć? Ja się nie myłem przez 3 miesiące. O kurde, faktycznie. Ty nic nie czułeś?
Nie.
<laughs> A wezmę Palmolive, jest men napisane, czyli dla mężczyzn, a ja jestem mężczyzną.
Tak, dokładnie. I mamy 15:49.
Maria. Popsułem coś. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To jest napad. <laughs> Taki żarcik.
O matko.
A to dla mojego kolegi psa.
Aplikacja żabki będzie?
A jest, akurat się zdarzyło, że jest.
To poproszę.
Pierdlu mi ją zainstalowali. Dobrze, że matka pieniądze przesyłała. <laughs> Masz, to dla ciebie kupiłem.
Twój pomysł z tym psem trochę mnie upokorzył, nie chciałbym tego więcej robić.
A możemy to wstawić do filmu, czy usunąć?
Nie, nie, usuń to, nie chcę, nie chcę tego.
No dobra, okej. Nie ma sprawy, nie ma sprawy. Wrzuć to. Dobra, pora się umyć. O kurde.
Zajebiście to wyszło.
Całe życie za kratami. O, z moimi ziomkami, co? Score, score 2K22. O! Całe życie za kratami. Nie pamiętam twarzy swojej kobiety, ani rodziców, rodzeństwa. Ja mam jeszcze rodzinę?
Dobra, Marek, nie p***ul, wychodź stąd.
O, dobra. <laughs> Coś mi od... Zostałem sam w Thunderze, wszyscy już poszli. Ja nadal w kajdankach, a przede mną jeszcze live, na który jestem już spóźniony, bo miałem robić go o 18, ale niestety przez tę nagrywkę trochę mi się przeciągnęło i jest już godzina 8. Zapraszam. Ta, coś w tym, coś ten teges, Rosik. Ta, 24H w kajdankach. Dzięki za dzisiaj. Widzimy się w czwartek. W czwartek będzie lepiej, bez kajdanek możemy pograć w gierki różne. Dobra, live zakończony, jest już grubo po 23. Trochę już ścina mnie delikatnie do snu. Ogólnie ciężko się tak nagrywa, przyznam szczerze. Pomyślałem, że nigdzie nie wracam i będę spać tutaj w firmie. Przygotuję sobie łóżeczko. Mamy też tutaj kołderkę i poduszkę. Ale zanim do tego przejdziemy, jeszcze trzeba umyć ząbki, buzię i to w sumie wszystko, bo niczego więcej nie dam rady w tych kajdankach cholernych. Ale ogólnie cieszę się bardzo z jednej kwestii. Mianowicie nie zachciało mi się ani raz dwójeczki jeszcze. To jest bardzo dobry znak. Jednak Jesus, Dankeschön. No bo wyobraźcie sobie, jakbym się miał podcierać z tymi kajdankami. No czekajcie, spróbujmy, spróbujmy. Kurde, czekajcie, urywam papier, składam. No kuźwa niewykonalne, czekajcie. To jak już to od dołu, o tak, to bym musiał trochę... Dziwnie, strasznie dziwnie. Dobra, pora wziąć się za przygotowanie łóżeczka i do spanka. Oh yeah. Ło, gotowe. Robi wrażenie. <laughs> Dlaczego dałem tę poduszkę z tej strony, a nie z tej strony? Otóż dlatego, że ten nicpoń przyprawia mnie o dreszcze i wolę go mieć mimo wszystko na widoku, więc jak mam tutaj główkę, możemy go obserwować, tego dziada. Są dwie rzeczy, których najbardziej nie lubię na świecie. Są to klauny i... Nie chcę gadać głośno. Nie no, kocham manekiny. POV. POV.
Jesteś Markiem Wita i śpisz w firmie. Dobra, to idę zgasić światełko. No i do spanka. Widzimy się jutro. Auf Wiedersehen, guys. Siema, jest kolejny dzień, poranek, czekamy na ziomeczków. O, Bartuś, fajnie, że wróciłeś.
No wróciłem, co tam?
Możemy nagrywać dalej. Jeszcze zostało nam parę godzinek, tak żeby dobić pełne 24 godziny. Ale teraz, wiesz co jest bardzo ważne?
Co?
Poranna rutyna.
Okej.
Nauczyli mnie tego w pierdlu, stary. Tylko mogę robić przy kajdankach diamentowe pompki, więc no akurat to nie są diamentowe, ale to boli.
O, z klaskiem? Z klaskiem?
Było! O, stary, ale to bolało.
Było?
Ogólnie wygodnie jest w tych kajdankach. Przez całą noc tańczy ze mną ekipa. Aha. Często więźniowie na życzenie mogą sobie zażyczyć coś pysznego. W sensie to jest akurat przed karą śmierci, ale możemy też to zrobić. Zazwyczaj wybijam szyby. Ja tu jakiś odcinek oglądałem. Coś tu już było.
Pierdlu miałeś, tak, że oglądałeś?
Tak, w pierdlu są bardzo fajne warunki. Pizza prościutto.
Prościutko.
Tak. A dla ciebie będzie soczek pomarańczowy, tak? Świeżo wyciskany?
O, tak, dokładnie, tak, tak.
Tymi pięściami. Tak będzie wyciskany. Czekamy, aż pani przyjdzie z pizzką i... Eee! Jestem wolny! I co z odcinkiem teraz?
No, wciąż masz kajdanki na sobie jakby, tak.
Aha, ej, no w sumie tak.
No.
Tak, jest jednak warto było zainwestować w lepsze kajdanki, a nie za 10 zł z sex shopu.
Ale no to ich wina, nie? Policyjna, także...
A, no tak. Nigdy nie jadłem pizzy w kajdankach. To się będę. Bartuś, oczywiście ty też, papusiej.
Nie no, oczywiście, oczywiście, tak.
Tylko najpierw nagraj, nie? <laughs> Się rozlewa. <laughs> Może teraz mogę umierać. Ty patrz! Co ty tu robisz? Co? Co jest? <laughs>